Czy wiesz, że połączenie dwóch potężnych suplementów, kreatyny i białka serwatkowego, może znacząco przyspieszyć wzrost Twoich mięśni i zwiększyć wydajność na siłowni? Odkryj, jak te popularne suplementy współgrają ze sobą, by zapewnić Ci większą siłę, szybszą regenerację i lepszą kondycję niż kiedykolwiek. Zostań z nami, aby dowiedzieć się więcej o tym, jak wykorzystać te suplementy do maksymalizacji Twoich wyników treningowych. Białko serwatkowe i kreatyna zyskały uznanie wśród sportowców i entuzjastów fitnessu za ich skuteczność w poprawie wydajności na siłowni oraz przyspieszeniu wzrostu masy mięśniowej. Obie substancje są cenione za ich specyficzne właściwości, ale połączenie ich może oferować dodatkowe korzyści, takie jak zwiększenie energii i efektywniejsza budowa mięśni. Przyjrzyjmy się bliżej, jak każdy z tych suplementów działa osobno i co się dzieje, gdy są stosowane razem. Kreatyna, działanie i korzyści. Kreatyna jest organicznym związkiem chemicznym, który naturalnie występuje w ludzkim ciele, głównie w mięśniach. Jest kluczowym elementem systemu energetycznego komórek, który odpowiada za szybkie dostarczanie energii w trakcie wysiłków krótkotrwałych i intensywnych. Suplementacja kreatyną jest popularna wśród sportowców, ponieważ zwiększa poziom fosfokreatyny w mięśniach, co przyczynia się do szybszej regeneracji A T P, adenozynotrojfosforanu, kluczowego źródła energii. Efektem jest poprawa wydajności podczas treningów siłowych, zwiększenie siły i wytrzymałości, a także wspomaganie wzrostu masy mięśniowej. Najczęściej używaną formą jest monohydrat kreatyny, który jest badany najintensywniej i uznany za bardzo efektywny. Białko serwatkowe. Działanie i korzyści. Białko serwatkowe, będące produktem ubocznym przy produkcji sera, jest szybko przyswajalnym źródłem białka. Dostarcza wszystkich dziewięciu niezbędnych aminokwasów, które są kluczowe dla naprawy i wzrostu tkanki mięśniowej, zwłaszcza po intensywnym wysiłku. Konsumpcja białka serwatkowego przyczynia się do szybszej regeneracji mięśni, stymuluje syntezę białek mięśniowych, co jest krytyczne dla budowania masy mięśniowej, a także może pomagać w redukcji tłuszczu ciała. Połączenie kreatyny i białka serwatkowego. Integracja kreatyny z białkiem serwatkowym może znacznie potęgować ich indywidualne efekty. Kreatyna dostarcza energii potrzebnej do wykonania intensywnych ćwiczeń, podczas gdy białko serwatkowe efektywnie wspiera proces regeneracji po treningu. Ta synergia nie tylko przyspiesza przyrost masy mięśniowej, ale także poprawia ogólną wydajność treningową i skraca czas potrzebny na regenerację.
Dodatkowo, kreatyna poprzez zwiększenie zawartości wody w mięśniach może dodatkowo wspomagać ich wzrost i siłę. Szczegółowe korzyści z połączenia kreatyny i białka serwatkowego. Zwiększona wydajność treningowa. Kreatyna poprawia wydolność podczas krótkich i intensywnych ćwiczeń, natomiast białko serwatkowe zapewnia budulce do naprawy i wzrostu mięśni po wysiłku. Szybsza regeneracja. Białko serwatkowe przyspiesza procesy regeneracyjne, redukując ból mięśniowy i przyspieszając odbudowę uszkodzonych włókien. Lepsza funkcja mięśniowa. Kreatyna zwiększa siłę i masę mięśniową, a białko serwatkowe wspiera długoterminowy rozwój i utrzymanie mięśni. Korzyści metaboliczne. Kreatyna może pomóc w zarządzaniu energią i gospodarką glukozą, podczas gdy białko serwatkowe poprawia ogólną odpowiedź metaboliczną. Dawkowanie zaleca się spożywanie około zero przecinek pięć do ośmiu gramów białka na kilogram masy ciała dziennie, co przekłada się na dwadzieścia do dwudziestu pięciu gramów białka serwatkowego zaraz po treningu oraz trzy do pięciu gramów kreatyny dziennie, najlepiej w trakcie posiłku, aby zwiększyć jej wchłanianie. Można rozważyć cykle ładowania kreatyną, ale nie są one konieczne dla każdego. Podsumujmy. Połączenie kreatyny i białka serwatkowego to skuteczna strategia dla osób szukających maksymalizacji efektów treningowych, szybszego przyrostu masy mięśniowej oraz poprawy regeneracji. Czy próbowaliście łączyć kreatynę i białko serwatkowe? Podzielcie się swoimi doświadczeniami poniżej. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i podziel się nim ze znajomymi. Subskrybuj nasz kanał, aby odkrywać więcej interesujących faktów o ludzkim ciele i cieszyć się zdrowszym życiem dzięki prostym zmianom w codziennych nawykach.